W poprzednim odcinku.
Dzisiaj bawimy się w chowanego. Mamy trzynaście osób, ja będę szukać i muszę wszystkie osoby znaleźć. Raz, dwa, trzy. Mam cię! Ha, ha! Jak wy tu weszłyście? Co wy tu? Gratulacje tym trzem paniom.
Teraz szukam ja i raz, dwa, cztery.
Ja tam nie wejdę! Nie dam rady tam wejść! Boże, znowu siedzimy pod sianem. Dzie- dziewczyny są nad nami. No. Ola będzie łaziła. Myślimy, że gdzieś tam pójdzie Ola, ale nie jesteśmy pewne.
Teraz szuka Aleksa Sracz.
Ej, ale to musimy gdzieś być, bo ona tutaj wejdzie i nas zobaczy stamtąd.
E, ale nie, bo my idziemy tam dalej. Albo tutaj będziemy kucać.
Co? Ej, no w sumie, ale...
Ale tutaj nie ma dziury, jak coś tutaj choćby. Tam dalej pewnie będą. Ogólnie jesteśmy... Wchodzimy tu. Flesza, już włączę flesza, czekajcie. I tutaj zamykamy ogólnie i... No, i się chowamy. No. Nie, nie, lepiej nie.
Chodzę tu.
No nie.
Tak.
Nie, nie, to jest szalone. Crazy, crazy.
Dobra, bailando.
Bailando?
No. Ja tu się chowam. Co ty sobie myślisz?
No to dawaj szybko chodź. Też wchodzę.
Właśnie.
Może nas nie znajdzie.
Może.
Chodzimy po drabinie.
Ej, włazimy po drabinie, ludzie, nie?
No, my włazimy. My jesteśmy u góry. Specjalnie powiedziałam Oli, żeby szła do środka. My schowamy się tutaj. Będziemy sobie siedziały i wracamy do was.
Super.
Ogólnie tutaj będziemy widziały, jak Ola wychodzi. Więc może
Ale jeszcze jej nie było słychać. Tak. Więc czekamy.
dawajcie suba Mati Matiemu, bo jest cool i z dzwoneczkiem oczywiście.
No właśnie, z dzwoneczkiem. To jest bardzo ważne.
Okej, znalazłem swoją kryjówkę, to jest moja kryjówka. Dobra. <laughs> Ja znalazłem już kryjówkę. W życiu mnie nie znajdą. Jest ze mną tutaj Bob. Bob nikomu nie powie, że tu jestem. Więc nie ma szans. Te jeszcze się nie schowały, masakra. No czas się kończy.
Gdzie się chowamy?
Nie wiem.
A może chodźmy do wozu? Okej, idziemy ogólnie jednak za traktor.
No, tutaj się schować. To jest takie fajne jakby szczelina. I po prostu tu się schowamy.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy szukać. Jestem kiepska w szukanie, Matiemu to lepiej wychodzi, chociaż jak widzieliście, to nie zupełnie. Dobra. Ostatnio był tutaj ktoś w sianie. Ale chyba... Chyba teraz nie ma. A tu? Nie. Tu w sianie nie ma. W pustych boksach nie ma. Hu, hu, hu. Nie ma. A, wyjrzałaś przez okno, mam cię, mam cię. <laughs> Mam cię. <laughs> No, wyjrzałeś przez okno, sorry, sorry. Tu w boksach nikogo nie ma. Chyba nie.
Myślałam, że już poszłaś.
Ja, ho, ho. Ho, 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 ale i tak tam wejdę zobaczyć, czy nie ma kogoś jeszcze. Weszłam <clears throat> do góry, żeby zobaczyć, czy ktoś tu jeszcze się ukrywa. Ale chyba już nie. Chyba nie. No dobra, mam cię!
Nie.
Ostatnio wygrałyśmy, a teraz jesteście pierwsze.
Tak?
Dobra, chyba już tu nikogo nie ma, co? W tym sianie tu?
Nie, ja byłam w sensie tą żółtą.
Dobra, dobra, dobra.
Ale dobrze, że mnie znalazłeś, bo mam uczulenie.
<laughs> Dobra, wszystkich, wszystkich tutaj mamy. Idziemy dalej. Tu ktoś jest? Nie. Tu nikogo nie ma. Biegnę dalej. Nikogo nie ma. Może tam na sianie. Kogoś tam słyszę. Tak, idę tam. No kogoś tam słyszę. Słyszę je. A, mam cię. Jesteś? O Jezu. Jest tu ktoś jeszcze?
Nie.
Ja muszę sprawdzić. Wam się nie wierzy.
Dobra. W dziurach pochowani. Ha, ha, ha. Wychodź.
Nie no.
Mam cię. Boże, czy ty nie zaczniesz kaszleć zaraz od tego siana?
Może zacznę.
<laughs> Dobra. Czy ktoś tu jeszcze jest, czy już nie?
Chyba nie, nie wiem.
Chyba nie. Już myślałam, że nikogo nie ma. A jednak. Ktoś tu jest! <laughs> A, już miałam stąd iść i co?
Kurde, no nie.
Mam was! No, nikt by się tu nie schował. Jasne, jasne. Jasne, jasne. <laughs>
Ja cię, my na pewno ostatni będziemy, na pewno.
Tak, tak. <laughs>
Nie.
Mam was.
A które jesteśmy?
Ach, zobaczcie, jak one tu weszły. Ja nie wiem, jak one tu weszły. Jesteście piąta i szósta.
Czyli...
Piąta i szósta.
A, dobra, okej.
Dobra, szukamy dalej. Chyba lepiej mi idzie niż Matiemu. No ja muszę teraz myśleć jak Mati. Czyli nie mieć mózgu.
Widać mnie? Nie widać. Widać? Nie widać. Widać? Trochę widać? Nie widać. Widać? Nie widać.
Matiego trzeba szukać na drzewach. On wczoraj drzewa obczajał. sto procent, że będzie na jakimś drzewie. Może ktoś za kamienie wszedł?
Wie. Drzewa.
Nie. A właśnie drzewa. Mati, halo. Na tym go nie ma.
Mati.
Idziemy obczajać inne drzewa. Na tych na razie go nie ma. Jak będziecie coś wiedzieć, to dajcie znać. Każde drzewa trzeba obczaić.
No.
Tu.
Może jakoś...
Tu go też nie ma.
Wydaje mi się, że tam mogą być szczególnie. Kto wie po tym, jak wy się schowaliście.
Dobra, idziemy obczaić. Tu nie ma, a te drzewa?
Nie ma.
Mati. Nie ma. Dobra, przechodzimy.
Idziemy obczajać?
Zobaczymy, czy ktoś jest tam, gdzie ja się schowałam.
No, może być, bo...
Nie. Nie ma. Chyba, że tam dalej trochę. Nie. Nie ma.
Oj, idzie Ola. Aleksa sracz.
Znając Matiego, to może się ukryć w tym schowku tu nawet. Ale chyba się nie da tego otworzyć. A -a.
Nie no, bo jak jesteśmy... Aha, to tak.
No. Nie ma. Nie ma. Ale lecimy dalej. <laughs> Mamy was.
<laughs> Jakby tam weszłyście. Dobra. Trzeba patrzeć po drzewach. Mati będzie pewnie na drzewie. Zajdą, miałam rację, jest na drzewie.
No jak mnie znalazłaś?
Mam cię i nie jesteś ostatni.
Co?
<laughs> Bo mówiłeś cały dzień dzisiaj, że będziesz się chował na drzewie.
Jakim cudem?
Więc tylko chodzę i patrzę po drzewach. <laughs>
Jak ja stąd teraz zejdę?
Złaź stąd.
Nie wiem jak.
Ja nie wiem.
A jak weszłeś?
Jak weszłeś, to tak zejdź.
Zejdź.
<laughs>
Zeskocz. Skacz!
Specjalnie wyżej wszedłem.
No i specjalnie cię bardziej widać.
No i teraz próbuj schodzić.
<laughs> Skacz z tego.
No już lecę. Ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście. Jeszcze dwie dziewczyny te. Mati, czekamy! A jak tam wszedłeś w ogóle? Przecież to tutaj nie ma gałęzi, to jak ty to zrobiłeś?
Ej, szybciej znalazłam ludzi niż ty, jestem w to lepsza.
Bo ja lepiej nagrywałem. Oj no, złapie mnie ktoś?
No nie wiem, zobaczymy, okaże się na odcinku.
Dawaj, skacz.
No próbuję, no.
Skoczysz!
Skacz!
No w życiu nie skoczę, no przecież to są
Poskoczysz!
Chodź!
pięć metrów tu jest.
No to jak weszłeś? Na drabinie?
Przynieść ci schodki do konia.
Chyba ci porąbało.
<laughs> Fajne gacie.
Dziękuję.
Jeszcze dwie dziewczyny, to co zawsze.
Te wysokie dwie.
Te dwie, no, musimy je znaleźć. Poddaję się, nie mogę znaleźć dwóch dziewczyn. Idźcie zobaczyć, czy są tam. Byłam tam, ale... Ale nie było ich.
Czy tu siedzą?
Co?
Jak?
No nie, a ja to tyle razy przechodziłam.
Masakra.
Cały czas tu siedziałyście?
Tak. Tak, i my wiedziałyśmy, to się centralnie odwróciłaś do kamery, jak to chodziłaś.
Co ty gadasz?
Ma, ale jesteś słaba w tą grę.
No kurde, ja to tyle razy byłam. I tu, i tu, i tu.
A ty musieliśmy ci dać tyle podpowiedzi.
Ale tu, my siedziałyśmy tu i ktoś nam rozwalił te worki.
To brawo, wygrałyście.
No.
Tym razem.
E, dajcie lajka, suba i nara. Powiedzcie, powiedzcie nara.
Dobra, teraz musimy iść.
Nara. Nara.
Nara!
Jest wysoko. Jest kurde wysoko. To jest dziesięć metrów.